Oglądaj Nitro na Kick Niter. Zapraszam do oglądania.
Szczerze nitro to faja.
To trochę cringe przez ciebie sexy stał się shadowboxing.
Hej Apple przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
Dzięki, stary. Dzięki za dychę.
Tak szczerze nitro to faja. Olejnik sen to pataja, dziwko tajlandzka. Wchodź do ringu, pokaż jaja, nitro to faja. Olejnik sen to pataja, dziwko tajlandzka. Yeah, yeah. Jebać nitro świniaka, ha, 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 ha. Śpiewają poprawczaka, ha, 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 ha. Twój ziomek synka, ta, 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 ta. Na hajs czekam dwa lata, ta, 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 ta. Yeah, yeah.
Nie będziesz nigdy karateką. Prędzej uczynię cię kaleką.
No.
Veni, vidi, vici, Mussolini. Il duce, il duce. Jakie pięć minut, ja rucham minutę. Rucham tą scenę jak kurwę. Veni, vidi, vici, Mussolini.
To jest to całe Sicarios?
Il duce, il duce. Ty dalej pij wódkę, jednego tu złamię, więc razie mi w grupie.
Smiglep przesyła pięćdziesiąt złotych. Pozdro.
Dzięki Smiglip, dziękuję. Dzięki za pięć dych.
Jebać nitro świniaka, ha, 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 ha. Śpiewają poprawczaka, ha, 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 ha. Twój ziomek synka, ta, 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 ta. Na hajs czekam dwa lata, ta, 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 ta. Yeah, yeah.
Nie będziesz nigdy karateką. Prędzej uczynię cię kaleką.
<laughs> O. <laughs> O, nie no, chłopie, ty. Widzowie, stop doing mefedron, please. To tak szczerze, to już wolałem dis Discord na Nitra. Kurwa, tylko jak to się nazywało? Kurwa, jak się, jak się ten kanał nazywał? Kurwa, nie mogę znaleźć. Oj chuj. Nie no, powiem tak. Yy, jak wypuszczą, to zrobimy ankietę oczywiście pieniężną na streamie, trzeba na to odpowiedzieć. Yy, I nagram odpowiedź najwyżej, nie?
Nie, no nie straciłem B T C, tutaj mam.